E, tak, gratulacje dla mojej drużyny. Graliśmy do, do końca, do końca bardzo fajnie i wróciło nam się na, na końcu po prostu. E, Okej, teraz musimy się przygotować dla... Teraz jest pewnie ostatni mecz. I nie mam, nie mam co powiedzieć. To są dwie drużyny, które ter, teraz grają bardzo, bardzo slično. E, I pierwszy i drugi mecz to jest różnica była tylko ten jeden, jeden punkt i myślę, że by było e, fajnie, jakby i tam skończyli na jeden, na jeden punkt. Na naszej stronie, dla nas.
Tak, na pewno mecze do siebie, do siebie były podobne, ale dzisiaj to my wychodzimy zwycięsko, z czego bardzo cieszymy się, że, że wrócimy do Radomia na salę. Nie myślałem, że kiedyś to powiem, ale tak, cieszymy się, że tam, tam zagramy jeszcze jedno spotkanie i zrobimy wszystko, żeby zdobyć dla tego klubu jak najwyższe miejsce.
Taki był cel, żeby się dobrze pożegnać z halą Energia, z kibicami, którzy przychodzili i wspierali nas e, cały sezon. Nie było ich może jakoś dzisiaj super dużo, ale ci, co przyszli, bardzo im e, dziękuję. Ci, którzy nie przyszli, rozumiem, przed świętami. My też ich nie rozpieszczaliśmy swoją grą, więc e, tak to było, ale bardzo dziękujemy. Myślę, że, że fajnie spięliśmy klamrą zwycięstwem i, i tylko i wyłącznie o to chodziło. Walczymy dalej o, o to piąte miejsce. E, teraz święta i po świętach e, kolejne spotkanie.
Tak, z moim zdaniem myślę, że to był to, to, to sami mecz do, do samego końca. Nie, nie, czekaliśmy, co, co będzie, ale super, super. Po każdym wygranym meczu e, czu, czujemy się lepiej. No.
To nie jest szczyt marzeń, bo, bo cele były inne przed sezonem, ale sami sobie to zgotowaliśmy, więc teraz musimy to zjeść.
Nie wiem, czy w ogóle będą święta. Pewnie będzie dużo trenowania. No, z racji tego, że ten mecz jest po świętach, słyszałem, że tam e, różni ludzie próbowali przekładać te mecze. Niestety chyba zostanie tak jak, tak jak miało być. E, w czwartek po świętach. E, także jeszcze trochę z tymi chłopakami spędzimy, spędzimy trochę czasu. Będzie jeszcze ostatni wyjazd. Może czas na podsumowanie tego sezonu, wyciągnięcie wniosków.
Tak, tak, tak. Nie ma, nie ma co. Trochę święta, trochę pracy i grać ten ostatni mecz.
Tak, słyszałem, że mamy mieć wolne, wolne święta i, i chyba w poniedziałek wracamy do, do pracy. Jeszcze nie wiem, kiedy nawet trzeci mecz będzie. dwudziestego piątego, więc przygotujemy się jak najlepiej potrafimy do tego spotkania i, i możemy obiecać, że damy z siebie maksa. Nie, nie obiecujemy, że wygramy, ale zrobimy wszystko, żeby tak się stało.